Siema, z tej strony mlodysvkk. Ogółem dziś nagrywamy odcinek Heaven R P G z serwer, no, z serwera heaven R P G kropka p l. Ogółem za, ja jak jeszcze nie nagrywałem na YouTube'a, to grałem sobie tu i właśnie wbiłem sześćdziesiąty poziom. Mogę wam w sumie pokazać teraz mojego seta. Mam podwodne buty siedemdziesiąt, podwodne spodnie pięćdziesiąt, losową klatę czterdziestkę trójkę i podwodny hełm pięćdziesiąt. Ogółem, yy, no, coś sprawdzę. O dobra, i to tak. No i ogółem dzisiaj robimy misję Metinologa. Lista N P C-ów i Metinolog. Zobaczę, ile jeszcze brakuje mi metinów. Brakuje mi jeszcze piętnaście metinów. Czekaj, tu, tu, tu się szło, tu i tu. Nie, nie. Jak tu jest trenet, no, tam się szło. Ogółem, jak będziecie chcieli jakieś itemy, to mam dla was do rozdania. Tu mam jakieś ogniste, jakieś przywołania, jakieś polmorfie, pol, no, polmorfie. To wam mogę dać, bo ja mam tego mnóstwo. Jeszcze musimy zniszczyć piętnaście metinów. Już się nie mogę doczekać, aż będę mógł ich klepać ostrzem Trytona, ale to jest od sześćdziesiątego piątego levelu. Dobra. Tutaj szybko zrobimy to, ten kryształ. Dobra. Jeszcze trzynaście. W sumie to można trochę pograć na F pięć. Następny metin.
Dobra, jeszcze dwanaście metinów chyba. Nawet go nie hitłem. Ogółem jeśli będę się mało odzywać, to sorry, ale no. Po prostu się skupiam. Dlatego, dlatego no. Ogółem będę chciał zrobić jeszcze jedną misję Metinologa. Dlatego nie wiem, z dwadzieścia minut będzie trwał ten odcinek, może trzydzieści. Bo tu są metiny chyba. Nie wiem, czekaj. Muszę zobaczyć, czy tu są metiny jakieś w ogóle. Jest metin. Czyli dobrze pamiętałem. W ogóle chcę coś zobaczyć, czy mam ich na hita z łapki. Sobie zobaczę. Czy mam ich na hita z łapki? Ty, mam ich na hita z łapki, lol. Mam ich z łapki na hita. Jaki banan. O, skrzynka rekompensaty, nie ma miejsca w ogóle. E, ognisko. Kreforka mogę w sumie odstawić. O, dwa serca Kajszan. Spoko drop. Fajny nawet. Następne przywołanie. Nie wiem, co to było. Skrzynka weekendowa. Pusta. O, błogosławieństwo. Skrzynka nice. Też pusta. O, Metin.
Ogółem to mogę wam jeszcze w sumie pokazać, jakie mam akcesoria. To mam płomienną tarczę, płomienną bransoletę, płomienny naszyjnik, płomienny sygnet. Tutaj mam podziemną bransoletę, ale ją będę mógł użyć dopiero jak będę miał sześćdziesiąty drugi poziom. Mam dosyć mały damage, bo biję tylko tysiąc trzysta. Mam na osiem hitów jednego gnoma na sześćdziesiątej mapie. Ogółem jak ktoś, yy, kto jest, o, będzie oglądać ten filmik i ma jakiś metal kowala, to z chęcią kupię. Bo nie mogę nigdzie na targu dostać właśnie metal kowala. Dobra, następny metin. Dobra. Mm, czekaj, zresetowałeś się, zresetowałeś się Metinu, no i gitara. Czekaj, ja sobie wyłączę ty. Aha, bo ja... Aha, bo ja mam wyłączonego sprinta, dlatego. Myślałem, że buty przez przypadek zmieniłem. O, Metin. Kontrakt broni, ile ja już mam? dziesięć tych kontraktów broni, mam nice. I dwa serca Tianzi. Może na dole jest jakiś Metin, nie wiem. Jest Metin? O, skrzynia z pasywkami. Skrzynia z pasywkami, dobra. To tak, tu, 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 tu nie będę miał miejsca lepiej. Kosz, kosz, do kosza mogę wsadzić.
Króla orków skrzynia. Do Minotaura mi trochę. O, ludobójca, nice. Zrozumiałem, fajnie. Metiny, metiny, metiny. Gdzie tu są jakieś metiny? Może zrobię wam kiedyś odcinek z handcamem na Bedwarsach. Czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem. Ale na razie będę chciał się bardziej skupić w Heaven R P G. Gdzie tu są jakieś metiny? O, jest. Czy coś poleciało? Nie, zniszczono skrzynię. Skrzynia z pasywkami, nice. To jest syf wokół straszny. Fajne. W sumie nawet. Alchemiczny proszek. Nice.
Czekamy na respa metinów, bo trzeba mała poczekać. Bo już chyba tu nie będzie. O, jest jednak metin. Dobra, nic nie mówiłem. Pójdę zobaczyć, ile jeszcze musimy. Dobra. To metinologa. Jeszcze dwa metiny musimy zniszczyć. Ale chłop ma lagi. Jeszcze dwa metiny. Chyba musimy poczekać na respa, bo tu nie widziałem już żadnego chyba. Berserk? O, nice, zrozumiałem. O, największy krytyk. Dodał mi trochę damage'a. Kiedy będzie ten restart metinów? O, metin. Metin, metin, szybko. Ten i jeszcze jeden tylko nam zostanie do zniszczenia. Ale nie wiem, czy już sobie tutaj nie pokampię na tego metina. Albo nie wiem w sumie, bo to będzie chyba trochę za długo trwać.
Kiedy się zrespawniam te metiny, bo już nic nie ma tutaj. Dropo chyba, no. Przywoływacz, mam już dziesięć lolo. Jest! Dobra, mamy to. Mamy wykonaną misję Metinologa następną. I krzyna odporności. Nie jest to najlepszy drop, jaki chciałem mieć. Ale tam... Co... Ty potrzebujesz dwadzieścia serc, bossa trzydzieści, czterdzieści. Hmm, myślę, że na easy. trzydzieści, czterdzieści. Że tych nubków. Ty, to są przecież metiny. To ja mogę od razu robić już sobie przy okazji misję. Mi, misję metinologa. I tutaj wszystko ten, ten, dobra. Już, dobra. Yy, jakie się znajdzie? trzy, pięć metinów. Tylko dwadzieścia, a nie, aha. dwadzieścia, trzydzieści. A ja muszę iść do trzydzieści, czterdzieści. Dobra, walić. Najpierw wykonam sobie tą misję. Serc bossa ich śmiesznego. Uch. Dobra, chyba nie chce mi się tego robić, tej misji.
siedemdziesiąt pięć z ekspowiska dwadzieścia trzydzieści, ja? Czyli z ekspowiska dwadzieścia trzydzieści. Dobra, dwadzieścia trzydzieści ekspowiska. A ja mam jak? Nie, nie mam żadnej pasywki. Kadr nie do o, mhm. A ja muszę metiny zniszczyć siedemdziesiąt pięć. One i tak ode mnie spadają na strzała od moich cierni. Gdzie tu są jakieś metiny? Ty, w tym może być w sumie. W tych stajniach pamiętam, że były jakieś metiny. No, już widzę metin. Jestem ciekawy, ile teraz będę zabierał na jednego hita metinowi. Trzy. Na jednego hita zabieram trzy metinowi H P. Tu jest jakiś metin, czy nie ma? Nie, nie ma chyba. A przywołanie Minotaura. Gdzie mogli w sumie sobie to posprzedawać? Te przywołania, wszystkie jakieś inne duperele, serele. Czekaj, jak tu jest to, to tam powinno być. Pamiętam, że tu coś było na pewno, tylko nie wiem, czy nikt nie zniszczył tego może. Nie, nie zniszczyli. No i gitara. No, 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 no. Zniszczony. Metin zieleni. Czy to jest jakiś przedmiot? Epicki przedmiot, serio? Jak on jest warty tylko dwa miliony. Serce Tianzi. Dobra. Widzowie, ogółem to w sumie by było na tyle, bo na razie mi się nie chce. Wiem, głupio to zabrzmiało, ale jutro nagram odcinek z kontynuacją tego. Także no, siema.